Cześć. Nieważne, czy jesteś testerem żółtoskrzynkowym, czy białoskrzynkowym, może czarnoskrzynkowym, czy QA, czy deweloperem starszym lub młodszym, lub architektem systemu, a może zbierasz wymagania, jesteś analitykiem biznesowym lub pracujesz w startupie. Ważne, że ekscytuje Cię to, co robisz, że masz doświadczenia i historię do opowiedzenia. I ja zapraszam Cię, abyś podzielił się z nami tym i wziął udział w Quality Excites jako prelegent bądź prelegentka.
Quality Excites to 2 dni pełne inspirujących wystąpień i warsztatów, potężny zastrzyk wiedzy, obowiązkowe wydarzenie w kalendarzu każdego dewelopera i testera w naszym kraju.
Prelekcje, warsztaty, panele dyskusyjne, wydajność, bezpieczeństwo, automatyzacja testów. XDD, DDD, BDD, TDD, IoT, Kosmos i wiele więcej.
Jeśli jesteś zafascynowany jakością i masz pomysł na prelekcję, dołącz do grona międzynarodowych prelegentów naszej konferencji i podziel się wiedzą z innymi.
Zostań prelegentem. Wejdź na stronę, klikając tutaj i wypełnij formularz.
Na Twoje zgłoszenia czekamy do 24 kwietnia.
Do zobaczenia na Quality Excites.